This is exactly what we've been looking for.
I'm seeing mines at 2,000 meters.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Dobra, nie będę tego mówił. Przed chwilą oglądaliście poprzedni odcinek, mam nadzieję. Więc <laughs> bez standardowego wejścia zaczynamy kolejną rozgrywkę Silent Hilla. Kontynuujemy przygodę.
Where's Douglas?
He went out.
Dobra nuta.
But he left a message for you.
Was there someone else here just now?
No, just me. Don't you want to know what the message is?
Yeah, what did he say?
The church is on the other side of the lake.
Church. Wonder what he meant by that.
You don't understand? That's where Claudia is. Across the lake, on the north side. If you're going, you better go through the amusement park. It's probably the only way in now. Go northwest on Nathan Avenue. It's a bit far, but closer than heaven.
Is that it for the message?
Zabawne.
Uh-huh.
Thanks.
Heather, jak zwykle jej upór.
Douglas really said that?
What's wrong? You don't trust me?
Nie, nie bardzo. Ja też jej ufam, człowieku. <clears throat> Dobra, Heather, nieważne. Idź z tym swoim bogiem w brzuchu. Mam nadzieję, że w brzuchu, nie w niczym innym. Dobra, idziemy tak jak nam kazał. Moment, żeby się nie zgubić. Tu jest chyba przejście. Nie, nie ma przejścia, dobra. Tą stroną. Słuchajcie, muzyka jest przygnębiająca, jak się tu wychodzi. No i dobra, będę starał się nie smęcić. W ogóle może jeszcze dzisiaj nagram ze Star Warsów kolejny odcinek. Ale to raczej będzie jakoś tak trochę później. Ponieważ teraz nie bardzo mam czas. Także po nagraniu tego odcinka będę musiał spadać. No, jakiś pies mnie atakuje, kurczę, idź mi stąd ode mnie.
Się ze mną ściga. Zaraz mu przygrzmocę z jakiejś katany czy czegoś, to się uspokoi. Dobra, Heather, biegnij, biegnij. Mgła jest naprawdę monotonna. A kawał do przejścia mamy naprawdę niezły. Nie powiem. Okej.
Ow! Oh! Ah! Oh! Oh, hell.
No świetnie, dobra. Pamiętacie intro z Silent Hilla trójki? Takie na samym początku tego, co nagrywałem. Mamy <clears throat> z powrotem to miejsce, które było mocno psychodeliczne. Jak to będzie wyglądało teraz? Zobaczymy. W każdym razie przygoda jest naprawdę przednia. Jeśli mogę tak powiedzieć. To raczej zabawa prędzej. Dobra, nieważne. Nie było tego. <laughs> Dobra. Czy jest tu coś jeszcze? Tu są jakieś kible. Ale tędy raczej nie przejdę. Dobra. Olać kible. Pójdziemy do najbliższych drzwi, które są tutaj dostępne. Oczywiście przed tym zapiszę jeszcze grę, żeby nie było żadnych niespodzianek. Ponieważ nie mamy żadnych środków leczniczych specjalnie. Tak więc nadpiszę już tu grę. I wejdziemy do środka. No i oczywiście są już potwory. Ale jakież oto są to potwory. Otóż to są moje ulubione potwory. Czyli maczugorękie giganty. Dobra, czy to musi wyglądać... No nie, świetnie, utknąłem troszkę. Dobra, przeżyjemy to.
Dobra, Heather, wyjdź stąd. Gdzie tu można iść? Spróbujmy tutaj. Nie da się. No, wyszedł następny. Dobra, weszliśmy do jakiejś fabryki zabawek. Dobra, słuchajcie, widzę już apteczki. Super. O to właśnie chodziło. A skoro są apteczki, to powinny być jeszcze jakieś inne środki lecznicze. Tudzież kolejne health drinki, mam nadzieję. Słuchajcie, im ten Silent Hill robi się bardziej przytłaczający i przygnębiający, tym ja bardziej smęcę, zauważyłem. Wybaczcie naprawdę. What the fuck was that? Holy crap. Co tu się... Coś tu strzeliło. Nie jestem pewien do końca co. Dobra, słuchajcie, nie ma tu żadnych health drinków jeszcze. Really? Same przyszłe króliki. A jest ampułka, dobra, słuchajcie, mamy ampułkę jeszcze. Dobra, przejdziemy, zobaczmy, czy Heather jeszcze coś znajdzie. Tu nic nie ma. Heather, kręć tą głową. Dobra, tu jest save point. Którego nie zauważyłem. Tu możemy przejść jakoś. Oczywiście nie ma mapy tej okolicy, no ale to nie stanowi żadnego problemu, ponieważ mniej więcej wiemy, jak mamy iść. Dobra, słuchajcie, wychodzimy stąd. Już nas tu coś chcą dopaść. Tu nie wejdziemy. Dobra, słuchajcie, wyciągniemy od razu sobie tą szynkę dla psa. My uciekniemy, mam nadzieję. Znaczy Heather ucieknie. Się naprawdę dziwne rzeczy dzieją w tym miasteczku. Dobra, zobaczmy, czy tu coś jest. No, coś jest, tylko nie to chyba, czego szukamy. Dobra, słuchajcie, zapiszę sobie grę. Dobra, mam nadzieję, że połapiemy się w zapisach. No i pójdziemy według tego snu w intrze. Czy czegoś tam, Heather. Okej, już dostałem po łbie od tego czegoś wielkiego latającego.
Pewnie mnie nie słyszycie, bo gra mnie tutaj ostro przebija. I co, mam iść tak jak wcześniej? To nie umiem chodzić po tym. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Co się stanie. Header oczywiście będzie mi się tu zatrzymywać. Czyżby znowu to samo? Mam nadzieję, że nas tu nic nie zabije. A jednak. Okej, czyli to jest to miejsce ze snu naszego. Więc wgramy sobie tą grę, którą zapisaliśmy. To chyba była ta. Super. Musimy znaleźć inną drogę. A nie wiem zupełnie, jak mam to zrobić. Może wystarczy, że pójdziemy tutaj. No tutaj nie ma drogi oczywiście. No i co tu teraz trzeba zrobić? Nie mam bladego pojęcia. Dobra, słuchajcie, pójdziemy jeszcze raz tutaj. Może tam coś trzeba przestawić, nie wiem. Nie mam pojęcia. Może musimy jakoś zareagować. Dobra. To jest zablokowane najwyraźniej. Czyli prawdopodobnie zanim tam się będziemy próbowali dostać, będziemy musieli użyć klucza. Chyba że mamy jakiś klucz. Zaraz zobaczymy. Da się oczywiście. Dobra, nic z tych rzeczy. Więc zejdziemy na dół. Header złaź. Wrąbałem się oczywiście centralnie w tego potwora. Po co mam go mijać, jak można się w niego wrąbać? Teraz każdy pies z okolicy będzie mnie tu atakował. Zostali jeszcze maczugoręcy. Chyba tak. Jeśli mogę ich tak nazwać. Moment, czy jest tu coś jeszcze, co ja mogę zrobić?
Są jakieś drzwi, oczywiście też się do nich wejść nie da. Ale ja muszę tu coś ewidentnie zrobić. Dobra, wróciliśmy do punktu wyjścia. I tak naprawdę żywcem nie mam pojęcia, co mam zrobić. Chyba że moment, tu jest jakieś przejście. Może z toalety jednak da się skorzystać. Widać, że nie szukałem tego dogłębnie. Nie, nie da się jednak. Kurczę, no to utknęliśmy troszkę. Nie powiem. Heather tutaj może spaść i się zabić. A tego byśmy nie chcieli. Będę starał się wymyśleć, co dalej. No i super, to była podpucha oczywiście. Z tym pójściem tutaj. Tak jak zresztą się spodziewaliśmy. No nic. Wrócimy sobie. Niech się razem tam pobiją. Kurczę, nie mam pojęcia, co mam tu robić kompletnie. No, ten pies tam na dół nie spadł, to nie wiem. Nie wiem, zlecieć. Może tu coś jeszcze jest. Heather, może to może przeskoczyć. Widzę, będę tu latając dziwolągu. Kurczę, no nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Mam nadzieję, że nie będę musiał z powrotem wrócić do solucji. Jakim cudem tu mnie walnąłeś, nie potrafię się zacząć na tych kratach. Jej, Heather. No. To coś szybciej lata niż ja biegam. Tutaj. Spróbujmy jeszcze raz tu wyjść. Może na drugą stronę mam jakoś tu przejść, czy coś takiego. Nie. Nie bardzo. Tutaj nic nie ma. Może w którymś momencie muszę zeskoczyć. Nie mam pojęcia, co ja tu mam robić. Trochę lipa. Czy nic z tego miało nie być?
Dobra, słuchajcie, wrócimy z powrotem do tego dziwnego sklepu czy czegoś w tym rodzaju. I może tutaj będzie jakiś klucz. Miejmy nadzieję. No, może nie przeszukałem tutaj tego dokładnie. Dobra, słuchajcie, na pewno znalazłem już wołowinę. Więc widać, że nie przeszukałem dokładnie wszystkiego. Szukaj sobie tu klucza, jak to wszystko jest... O, coś znalazłem. Moment, header. Powinnaś to zobaczyć. Tam się coś świeci. To musi być klucz. No. No i mamy klucz. Okej. Teraz powinno nam się udać to przejść. Zobaczmy, ile mamy HP. Dobra, weźmiemy sobie jedną apteczkę. Mamy 3 ampułki, 3 apteczki, tak więc jest całkiem nice, jeśli chodzi o odrobienie sporego HP. Natomiast szkoda, że nie mam żadnych health drinków. Ale to w swoim czasie powinniśmy znaleźć. Teraz tylko, żeby nas psy tutaj nie pogryzły. Ani żeby ten latający wypiert nas nie trafił niczym. I będziemy mogli swobodnie dojść do momentu, do którego nie doszliśmy, będąc tutaj we śnie. Tak więc idziemy. Teraz możemy się skupić na zadaniu. To musi być klucz do tego. A włącz, dobra. A tutaj. Okej, mieliśmy elektriny. Header to są same nogi. Po lewej stronie jest włącznik. No dobra, jest wyłącz. Więc ewidentnie nas tu ktoś chciał coś wrobić. Czekam, aż ten robak sobie stąd poleci.
I możemy iść teraz przed siebie. Zapiszemy grę. Czemu by nie? Rozwiązywanie tej zagadki zajęło mi kolejne minuty, które są nam bardzo potrzebne do przejścia tej gry. No ale mam nadzieję, że odcinek jest ciekawy. Znowu ktoś to włączył? Co jest grane? No nie, to są jaja. Gra mnie troluje oczywiście. Nie, dobra, udało się. Heather sobie poradziła.
I hired you to find the girl, and you performed serviceably. What is it now?
You lied to me about Heather, lady. I don't like being used.
Lie? What lie?
That Heather was kidnapped from you.
But it's true. She was originally one of us. That man, Harry Mason, stole her away and kept her hidden from us.
Yeah, but she says she was happy.
She was brainwashed by him, deceived, because her true self had not yet awoken. She carries God within her. But when Alessa, Mother of God, truly awakens,
Yeah? What's gonna happen?
she will usher in the eternal paradise.
What kind of place is that?
A place with no pain, no hunger, no sickness, no old age. There will be no greed or war, and all will live by God's grace alone.
No this, no that, no nothing. A paradise? For castrated sheep, maybe. Sounds pretty boring.
I pity you. You still don't understand. You're going to kill me? Is it really so easy for you?
I've done it before.
Then I truly do pity you.
Dobra, słuchajcie, jeszcze z fabuły nic nie rozumiem. Bo oni tutaj cały czas się spotykają z panią z Pach, to znaczy rozumiem, że oni chcą Heather, bo nosi w sobie Boga. Wszystko super, tylko dlaczego? Bo dlaczego, kurczę, każdy się tu nienawidzi i chce się zabić, skoro ten Bóg w tej grze oczywiście chce dać im raj. Oczywiście, nawiązanie do bólu i cierpienia na ziemi. No nic. Zapiszemy grę znowu. Chyba to przed chwilą zrobiłem, ale mieliśmy tutaj pewien wątek, więc jakoś to wyszło. Dobra, Heather, przejdź tędy. Wyjdźmy stąd nareszcie. Moment. Czy tu z powrotem wróciłem? Że tak się ją spytam. Moment, stąd chyba przyszedłem, dobra. Heather, więc wracamy w tą... Znaczy, idziemy w tą stronę. Tak, i tędy.
Welcome to the Borley Haunted Mansion.
No nie.
We're so glad you came. Please come inside and look around. When you feel you're ready, then go through the door.
Super. Cudownie.
Help! Help! Do you hear those voices? A family of four was sliced into bloody pieces in this room. Ah, the cries of the children. The murderer was caught. Do you know why he said he killed his family? Because I felt I had to! Anyway, I'm lying. It's all just a joke. I wanted to scare you, that's all. The truth is, only one person died. By suicide.
Okej. Robi się ciekawie.
Tam coś siedzi. Zaraz mnie pewnie wystraszy. Tak myślałem. To nie było straszne.
That's Danny. A quiet young man, but quite friendly, as you can see.
Byłem gotowy.
He was so eager to meet you. His hometown is New Orleans, but he came here after first losing his way. Oh, maybe you might know. Where is the path to heaven?
Weźcie tego wisielca sprzed nosa mojego. No właśnie o to chodzi, Heather. Można to jakoś swoją kataną tu przeciąć. Haha. Bądźmy brutalni. Nie, nic z tego. Może jak się wrócimy. Tu jest jeszcze przejście jakieś.
This mansion is quite old, so please watch your step. Sometimes the floor suddenly gives way, and beneath the floor, there's nothing.
Okej. Okay. To mnie pewnie zabije. Czy jest tu coś, co mogę wyłączyć? Nie bardzo. Okej, spróbujmy.
I'm so sorry. This place is just falling apart. The mechanism is broken, you see. It wasn't supposed to stop there, I assure you. There's the exit. I hope you enjoyed your tour. Please come back anytime. Or if you'd prefer, we could come and visit you instead. Ah, that was supposed to be the exit, but it seems that no one wants you to leave. Everyone really likes you. They want you to stay with them forever.
Okej. Dobra, zginęliśmy. A to wschód chyba. Gdzie my to zapisaliśmy? Aha, w tym miejscu. Dobra, słuchajcie. Na dzisiaj skończymy. Ja postaram się jakoś wrócić do tego miejsca, w którym... O, to Jezus, to jest daleko. Dobra, słuchajcie, ja jeszcze wrócę się do tego miejsca, w którym przed chwilą zginęliśmy. Znowu. Dobra, to było tutaj. I wrócimy sobie do tego momentu następnym razem. Ja teraz przejdę sam ten moment po to, żeby
Welcome to the Borley Haunted Mansion.
Żeby po prostu was nie zanudzić tym samym.
We're so glad you came.
Tak więc pamiętajcie o komentowaniu, subskrybowaniu, jeżeli się oczywiście podoba seria.
Please come inside and look around. When you feel you're ready, then go through the door.
No i lajkowaniu, jeżeli podobał się sam odcinek. Więc trzymajcie się, na razie.